No i mamy, proszę Państwa, już zawodników na starcie Pitbike Fun G jeden. Najszybsi pitbike'owcy, jacy są u nas na zawodach właśnie w Kielcach. Karol Rycąbel z pole position drugi, Kacper Raniszewski trzeci, Aleksandra Kotowska, potem y, Franek Stokłosa, Mateusz Borecki, Sebastian Buzała, Rafał Walasiewicz, Michał Juskowiak, Arkadiusz Kawulok, Lajla Bielecka, Matej Smetana i Wojciech y, Gwizdoń. Będzie to naprawdę emocjonujące się, bo zawsze w pitbike'a się dużo dzieje. Mamy też z dziką kartą Kacpra. Kacpra Raniszewskiego, który na pewno będzie tutaj walczył. Franek Stokłosa, jeżeli chce powalczyć z Karolem Rycąblem o Mistrzostwo Śląska, musi w tym wyścigu przebić się na pewno do pierwszej trójki. Tak samo Mateusz Borecki, który jest wysoko w klasyfikacji generalnej, musi tam powalczyć z Sebastianem Buzałą. No, nie po, nie po coś ćwiczył to Willy, żeby teraz być na szóstej pozycji, także na pewno będziemy mieli pasjonującą walkę. Zaraz będziemy już startować ten wyścig, także jeszcze tylko, mamy już zamknięte pitlane, jeszcze tylko chwilę, Osta- ostatni marszale zejdą, zejdą z prostej startowej, zejdzie marszal z czerwoną flagą i rozpoczniemy kolejny, już trzeci dzisiaj wyścig, a przed nami jeszcze naprawdę dużo tych wyścigów, także nic tylko czekać, oczekiwać na te czerwone światła. Już będziemy mieli zaraz yy, właśnie je yy, wyświetlone. Yy, Marszal schodzi i czy Karol Rycąbel, czy Kacper Raniszewski, czy Aleksandra Kotowska, może Franek Stokłosa. Zobaczmy, mamy czerwone światła, weszli na obroty, poszli, dobry start Karola, dobry start Franka, dobry start Mateusza Boreckiego, słaby start Kacpra Raniszewskiego, Aleksandra Kotowska na drugiej pozycji, też bardzo dobry start.
No i zaczyna się! Ale równo tam na jedno koło poszedł, tak! Ależ poszli. No i pierwszy, newralgiczny, ależ ciasno, zobaczcie co się dzieje, ależ ciasno. I prawa, podwójne już idą. Kto tam, Karol wy, wystrzelił jak z procy?
Tak jest, Karol na pierwszej pozycji, druga Aleksandra Kotowska, trzeci Mateusz Borecki, Franek Stokłosa piąty, czwarty Kacper Raniszewski, szósty Sebastian Buzała, a siódmy jest...
Ale już, zobacz, już, już, już się dzieje.
Próbuje tutaj Kacper y, wejść, bo jest szybszy od y, Mateusza Boreckiego, pokazał to w kwalifikacjach i teraz, jeżeli nie chce zdać dystansu...
Po zewnętrznej. Czy teraz mu wejdzie do pod łokieć? Za ciasno, za ciasno, ale będzie się działo, zobaczcie, już. Jeszcze pierwsze, ależ tam Franek Stokłosa poszedł, ależ on pięknie to zrobił.
O, je, jest. Tutaj wyglądało, jakby Kacper popatrzył się na niego, a Franek obok niego po prostu przed. Teraz Arek Kawulok atakuje Sebastiana Buzałę, czyli jest Arek Kawulok przed Sebastianem Buzałą, Sebastian Buzała spada na siódmą pozycję. I wchodzi, oj, będzie, Jezus, ależ tutaj było blisko, Rafał Walasiewicz.
Karol... O, i to będzie dużo takich sytuacji, bo oni muszą walczyć.
Tak, przestrzelił tutaj, przestrzelił tutaj.
Zobaczcie, jak tracą, jak zyskują.
Ale Sebastian Buzała odgryzł się Rafałowi Walasiewiczowi, ale przestrzelił Rafał Walasiewicz i się styknęli. No, zbyt optymistyczne było to y, opóźnienie hamowania.
Uspokójmy na chwilę. Karol Rycąbel na pierwszym, a Ola Kotowska go goni, Mateusz Borecki na trzecim. Franek Stokłosa, Kacper Raniszewski, Arkadiusz Kawulok, Sebastian Buzała, Rafał Walasiewicz, Lajla Bielecka, Michał Juskowiak, Matej Smetana i Wojciech Gwizdoń.
I jaką to, tutaj już pierwsza dwójka zrobiła sobie przewagę, Mateusz Borecki chyba delikatnie y, wolniejszy, bo y, traci dystans. Franek Stokłosa musi spróbować go wyprzedzić, jeżeli chce pogonić za, za Karolem i za Aleksandrą. Ale tutaj Mateusz Borecki jest to już duży chłopiec, ma duże te kolana, blokuje te wewnętrzne.
Ale Franek już chce wejść, już chce, nie chce czekać. On nie chce czekać, żeby to się rozwiązało na dwóch, trzech ostatnich okrążeniach.
Nie może czekać. On nie może czekać, żeby y, nie stracić dystansu i jeszcze spróbować pogonić.
Franek, ciśnij!
Pro...
Mateusz, ciśnij! <laughs>
No i, no i zobaczmy tutaj, y, wjeżdżamy do y, ciasnej sekcji, no tutaj musiał...
Tak i pod gruszą są.
Musiałby tutaj Franek wymyślić naprawdę coś y, bardzo interesującego. Zobaczmy, bo teraz będę wychodzić na prostą. No, y, Mateusz na Hondzie będzie miał delikatną przewagę.
Musi w strugach.
Tam już złożony Franek jest dwa razy mniejszy z tym motocyklem od Mateusza.
Ale widać, że Honda nie odchodzi. Franek jedzie za nim łeb w łeb. Zobaczcie, jak te motocykle pięknie tu chodzą.
A teraz y, i Michał Juskowiak próbował wyprzedzić, ale Lajla zamyka.
Lajla Bielecka.
A zobacz, tylko dwie dziesiąte Aleksandra Kotowska przed Karol, za Karolem Rycąblem i pół sekundy szybciej czas na poprzednim okrążeniu, czyli ona chyba ma tutaj y, chrapkę, żeby ustrzelić wygraną od Karola.
Ależ Ola to petarda dziewczyna, jakże ona jest i fizycznie e, tutaj przygotowana, e, psychicznie musi być dobrze przygotowana. No i motocykl i nowy tor.
I zobaczmy, właśnie mamy tą dwójkę na ekranie, Karol Rycąbel.
Zobaczcie, Karol Rycąbel, Ola Kotowska.
I zobaczmy teraz y, czasy. I uwaga, jest Karol najszybszy, czterdzieści jeden przecinek zero. A teraz Franek bardzo blisko.
A zobaczcie, co się dzieje. Franek Stokłosa.
Czy będzie próbował y, opuścić hamowanie? Y, próbuje, wychyla się i ale zajechał Mateusz, y, wszedł tutaj y, defensywną linią i jest nadal na trzeciej pozycji.
Teraz, ale jeszcze nie, jeszcze się bał.
No to jest walka o najniższy stopień podium, także na pewno nie odpuszczą. Ani jeden, ani drugi, ani trzeci, bo za nim jest cały czas Kacper Raniszewski, który delikatnie popsuł start, teraz y, musi się... Y, y, musi się wikłać na tej piątej pozycji y, w tym pociągu y, trzyosobowym.
Trawa jest miękka, próbuj.
Bardzo intensywny, intensywny ten wyścig mamy.
Ależ, ależ, tak jest, Mateusz Borecki, lokomotywa. Ciągnie te dwa wagoniki, ale one nie są ciągnięte.
Tak.
One próbują nawet mieć swój napęd i pchają Mateusza Boreckiego, żeby uciekał.
No i zobaczcie teraz na czasy cztery jeden, cztery jeden, Aleksandra Kotowska i Karol Rycąbel, a teraz Franek jeszcze bliżej niż na poprzednim okrążeniu, bo musi, musi spróbować.
Może teraz, może teraz.
Nie, jest troszeczkę daleko i
Ale teraz szeroko poszedł, zobacz, inaczej, mądrze, zobacz, szuka innych miejsc, możliwości.
tylko cały czas Mateusz Borecki przy wewnętrznej klei to kolano tarki i tam jest bardzo mało miejsca od wewnętrznej.
Ależ walka. Borecki, Stokłosa, Raniszewski, zobaczcie. Czy gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta? Zobaczymy, bo Raniszewski to bardzo utalentowany i mądry zawodnik. Zobaczcie, e, co tam się dzieje. Mateusz Borecki też lubi bardzo szybko jeździć. E, widać, że Franek Stokłosa troszeczkę ciut tam jest szybszy, no ale nie umie sobie znaleźć tego miejsca. No może jeszcze ma cztery okrążenia, no cztery okrążenia na to, żeby e, pójść taką petardą bombą. Zobaczcie, Idzie Mateusz Borecki, Franek Stokłosa i Kacper Raniszewski. Tutaj też e, ucieka Lajla Bielecka, e, gonią e, ją e, Michał Juskowiak, Sebastian Buzała.
Michał Juskowiak i Buzała.
No i czy Sebastian Buzała tam do Juskowiaka dojedzie? No, ale tu pozmieniał się, nie, dalej Borecki pierwszy. E, Franek Stokłosa drugi, e, Raniszewski jest e, trzeci, e, Kacper e, tam obserwuje, ciekawe, trzy, trzy okrążenia za chwileczkę będą. O, przeszli koło nas.
Zobacz jak blisko, zobacz jak blisko są w tej w ostatniej sekcji toru i teraz...
A jak daleko?
<laughs> Niby blisko, jednak daleko.
<laughs> No, to, no i teraz zobaczcie, no, tutaj Honda troszeczkę na tej prostej, ale Franek opóźnia hamowanie, Kacper opóźnia hamowanie, już są w trójeczkę, już razem jadą, no. No ciekaw jestem, czy znajdą sposób na Mateusza Boreckiego.
Tutaj już no, raczej nie dojadą, bo to jest dziesięć sekund do pierwszej dwójki, ale walczą o najniższy stopień podium. Aleksandra Kotowska, najlepszy czas tego wyścigu czterdzieści jeden zero sześć. Karol, Ka
Czy Arkadiusz Kawulok będzie na trzecim miejscu?
<laughs> Na pewno by bardzo chciał.
Czy on będzie na trzecim miejscu? Ale czemu ja to mówię?
Albo jest tuż za tą y, trójką, która walczy o trzecią pozycję.
A ta trójka będzie chciała coś zrobić.
Tak, mamy dwa okrążenia do końca. Teraz Karol, najszybsze okrążenie wyścigu czterdzieści jeden zero jeden, czyli już naprawdę bardzo blisko czterdzieści.
Zobaczcie. Franek Stokłosa idzie po zewnętrznej, udało się.
Jest poza zewnętrznej, będzie, jest trzeci i bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładny manewr.
Przestrzelił ładnie, e, wszedł. Ależ czyste wejście, ależ mądre posunięcie.
I teraz zobaczymy, czy będzie miał lepsze tempo.
Widać, ma.
Tak, dużo, od razu odjeżdża.
Ależ tutaj Franuś idzie.
No i będziemy rozpoczynać ostatnie okrążenie. Zaraz właśnie rozpocznie Karol.
Tak. Se, sędzia główny podyktował dyrektorowi, dyrektorowi zawodów, pokaż last lap e, e, Karolowi e, Ry, Rycąbelowi i on właśnie już prze, przeszedł koło nas.
Zrobił sobie tutaj przewagę na tej prostej yy, Franek Stokłosa. Zobaczmy, czy ta Honda yy, Mateusza Boreckiego go pociągnie.
Do...
No zbliża się, zbliża się, ale jest chyba troszkę za daleko. Yy, nie będzie tutaj ataku.
No i widać, idzie, e, idzie jednak też troszkę waga, tak, trzeba powiedzieć.
I zobacz, od razu uwolnili się od yy, Mateusza Boreckiego i od razu są lepsze czasy. czterdzieści jeden przecinek jeden. czterdzieści osiem zrobił Kacper Raniszewski.
Ależ tutaj leci Franek Stokłosa, naj, najszczęśliwszym chyba kierowcą wyścigowym tego wyścigu, e, bo on musiał wywalczyć, on musiał wymyśleć ten sposób.
No i zobaczmy, czy to, czy to już będzie koniec. Tak, tak, mamy szachownicę i wygrywa Karol Rycąbel.
Tak, jest szachownica i proszę, pach.
Pierwszy wyścig Pitbike Fun G jeden właśnie tutaj w Kielcach, druga Aleksandra Kotowska.
Brawo dla niego. Będzie zapisany w historii.
Świetna jazda. Zobacz, teraz trzeci będzie Franek Stokłosa, no nie zagrozi mu tutaj Mateusz Borecki, a Kacper Raniszewski odpuścił, on już wie, że z tą Hondą jednak na tej prostej nie będzie miał szans. Jest trzeci Franek. Świetna jazda Franka, naprawdę bardzo intensywny wyścig.
I świetna Janka Mateusza Boreckiego i Kacpra Raniszewskiego.
Bardzo intensywny wyścig. Jeszcze na ostatnim okrążeniu po czterdziestce wskoczyło Karolowi i Aleksandrze.
I to powiem szczerze tak, e, strata, e, ale Oli do Karola to jest zero przecinek osiem sekundy. Ależ gonitwa.
Cały czas jechała za nim wyścig, ale Karol utrzymał, wytrzymał tą presję i zasłużenie wygrał.
Zasłużenie. Idziemy teraz właśnie wyciągnąć ich tutaj do wywiadu.
A, a mi lepiej. <laughs> Mi bardziej. Na tyłeczku. No. Nie, to jest dobre. To jest, to jest dobre, że tak troszkę tutaj, no to wiesz, Ależ jazda, już Ola Kotowska jest koło nas. I już odsunę, żeby Karol miał lepiej wjechać. I już idzie. Ja już przekazuję, bo już Karol podjechał.
No i jesteśmy, proszę Państwa, po tym jakże emocjonującym i intensywnym wyścigu Pitbike Fun G jeden. Zaczniemy od Franka. Franek, trzecia pozycja. Start był bardzo, bardzo, można by to rzec, że dziki, ponieważ działo się tam naprawdę wiele. Utknąłeś najpierw na piątej pozycji, potem wyprzedziłeś Kaspra i bardzo długo męczyłeś się z Mateuszem, a w końcu udało się wyprzedzić. Powiedz mi, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No cóż, no na starcie jednak odchodziły mi te motocykle Hondy, Dreamy, no ciężko było.
Powiedz mi, jak, jak udało ci się tak opóźnić to hamowanie do pierwszego zakrętu, bo widziałem, że próbowałeś jeden, drugi, trzeci raz, nie udało się i w końcu był ten odpowiedni moment.
E, Miałem bardzo dobre wyjście z ostatniego zakrętu, złapałem się za Mateuszem, miałem mniejszy opływ wiatru, Mateusz też popełnił błąd trochę, no i udało mi się jakoś wejść.
No i super, jestem bardzo dumny z ciebie, Franek, piąteczka. O, piąteczka. Teraz mikrofonik do Mireczka.
A słuchajcie, my tu już sobie rozmawiamy i z Olą, i z Karolem. Ola, no nie, nie ma co ukrywać, że ten wyścig był po prostu petarda. Było widać, że walczysz z Karolem na dziesięciu okrążeniach i nie było odpuszczania. Raz ty miałaś rekord toru, raz Karol.
Próbowałam dogonić, dogonić Karola, ale ciężki tor jest do wyprzedzania i, i jeszcze mam zakręt, gdzie niestety, ale Karol mi odjeżdżał. W drugim wyścigu spróbuję nad tym popracować.
Porozmawiam z Frankiem Stokłosą, on ci powie, gdzie wyprzedzać.
Dobrze.
Franek zrobił robotę nieziemską. Ola, bardzo ładny czas. Wczoraj czytałaś tor, dzisiaj widać, że masz moc, masz w głowie już ustawiony ten tor.
Jeszcze nie do końca, bo są zakręty, które wiem, że robię źle, ale jest mało czasu, żeby nad tym popracować. Więc na następnej rundzie, wtedy jakby tu była, to, to postaram się, żeby było jeszcze lepiej.
A jak oponki?
Kleją.
Kleją, tak?
Kleją, tak.
Co to masz za opony?
Hajdenały.
Na...
Pierwszy raz na nich jadę. Wczoraj założyłam.
Czy jesteś nieświadoma tego, co robisz, ale robisz to dobrze.
Znaczy, puściły mi w dwóch miejscach, ale zaraz złapały, więc najważniejsze.
Do drugiego wyścigu też zostawiasz te oponki?
Zostawiam, tak.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ola, ja jestem zadowolony, ja cię uwielbiam, jestem twoim wiernym kibicem. Tak samo jak i Karola, bo bez niego i bez ciebie dzisiaj by nie było wyścigu. Karol, to co powiedziałeś, gdzie ty byłaś, Ola, wczoraj, nie?
No tak, ale Ola widzę, że przybrała taką strategię i tak to wykorzystała, że no, no prawie lepiej się nie dało, a naprawdę ja w ogóle przez cały wyścig myślałem, że mam sobie Kacpra Raniszewskiego, bo zerknąłem tylko raz tak, tak, patrzę, kurczę, kolor motocykla chyba Kacper, ale no później jak zobaczyłem po przejechaniu mety, że to była Ola, no to od razu zacząłem bić brawo, jadąc.
No i słuchaj, i jeszcze wy nie wiecie, ja wam od razu powiem, że raz ty wykręciłeś rekord toru, raz Ola.
Okej, no to super, to zapowiada bardzo fajną walkę na, na drugi wyścig, dlatego że jeszcze pewnie jest troszeczkę do urwania. Wyścig pokazał, że w tym ferworze walki można jeszcze urwać, także jeżeli to były czasy takie porównywalne w granicach jednej dziesiątej sekundy, to na pewno tutaj jeszcze rekord padnie.
No i zobacz, na Heidenauach pojechała.
Bardzo dobra opona, wydaje mi się, że fajna strategia, te opony świetnie kleją na hali przy takim gorszej przyczepności, przy takiej gorszej przyczepności asfaltu, e, także wydaje mi się, że Ola super strategicznie do tego podeszła, fajnie pomyślała i naprawdę widać, że to zaowocowało.
Brawo, brawo, jeszcze raz brawo, tam pomam, tak? Piątka Ola. E, pomachajcie do kamer. Ja tylko Franek, Franek, ja tylko chciałem powiedzieć, że e, jesteś moim idolem.
<laughs> Dziękuję.
To wyprzedzenie było perfekcyjne.
No, może i tak.
Długo myślałeś nad nim, bo widziałem.
No, próbowałem cały czas.
Piękny, piękny. Jeszcze raz gratulacje. I idźcie, odpoczywajcie. Piękny wyścig, piękny wyścig. Wzięliście to, Ola, Karol, Franek, petarda. Ile mamy minut?